U. Uryw. Urywki. Urywki z kalendarza.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry, to ja mam rewanż, mogę? To ja dla pana teraz utwór taki.
Mhm. Dobrze. Sebastian Bach.
Nie, Mozart. A tytuł pan pamięta?
No, jednak. Mhm.
No i bardzo dobrze. Dzień dobry państwu, 20... Eine kleine Nachtmusik, pierwsze cztery takty.
Dobrzeż mówiłem.
24 maja, czyli dziś, imieniny obchodzą Donacjan, nie Donatan. Jakby Donatan, to już bym biegł z kwiatami. Donacjan, Orion, Tomira i Ubysława. Wszystkiego najlepszego. 24 maja 1609 roku król Zygmunt III Waza opuścił wraz z rodziną Wawel i przeniósł się na stałe do Warszawy. Co było powodem tej przeprowadzki? Jak mi opowiadał znajomy Krakus, Waza przeniósł się z Krakowa do Warszawy, ponieważ lekarz zalecił mu wiejskie powietrze. Jakoś mnie, warszawiaka, ten żart nie śmieszy. Swoją przeprowadzką król zapoczątkował wylewną przyjaźń mieszkańców dawnej i nowej stolicy. Jej przejawy werbalizują głównie kibice klubów piłkarskich podczas meczów Wisły z Legią, cytuję, no albo może lepiej nie. Wdzięczni warszawiacy postawili króla Zygmunta na kolumnie Zygmunta. Cóż za zbieg okoliczności. Ja też, stojąc w piątek w korku w sparaliżowanej przez palących opony górników Warszawie, błogosławię decyzji króla o przeniesieniu tu stolicy. Decyzja Wazy przyczyniła się również do powstania piosenki Andrzeja Sikorowskiego Nie przenoście nam stolicy do Krakowa. Nikt niestety nie pamięta arii napisanej przez anonimowego warszawskiego barda na początku XVII wieku. Drogi królu ministrowie, pozostańcie wy w Krakowie, wy i na pomniku wieszcz, i kierowcy boru też. No taka warszawska ballada renesansowa. Decyzja Wazy odebrała Krakowowi takie stołeczne przywileje jak posiadanie Pałacu Kultury i Nauki. Pięknie by wyglądał tuż przy Wawelu. Czy jedynego na świecie tunelu wzdłuż Wisły. Drodzy krakowianie, żyjmy w zgodzie, podzielmy się stolicą. Niniejszym zgłaszam obywatelską inicjatywę oddania Krakowowi chociaż kilku ministerstw, chociaż jednej ambasady i chociaż ulicy Woronicza. Myśliwiecka niech zostanie u nas. Na cześć stołecznego miasta Krakowa. To tyle o tej kontrowersyjnej rocznicy, a kilka innych wydarzeń 24 maja teraz. 128 lat temu w Kurierze Codziennym ukazał się ostatni odcinek powieści Lalka Bolesława Prusa. Akcja powieści rozgrywa się w Warszawie. 15 lat temu odbyła się premiera filmu Pianista. Rzecz dzieje się w Warszawie. Urodziny dziś obchodzą Grażyna Torbicka, mieszka i pracuje w Warszawie, oraz warszawiak Marcin Kydryński. Wszystkiego najlepszego. Na koniec zagram fragment Hejnału Mariackiego ze studia w Warszawie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Filip Jaślar, pierwsze skrzypce grupy Mozarta, bo nie przedstawiłem pana.
Bardzo miło, dziękuję pięknie.
Z Wólki Kozodawskiej.
Podpiaseczne.
Bardzo dziękujemy.